HyperX wszedł w segment monitorów i trzeba przyznać, że zmierza w konkretnym kierunku. Hej, tu Hutson i w tym odcinku na kanale x-komu znowu pogadamy sobie o monitorach. Dziś kolejna nowość od dobrze znanego producenta, który debiutuje w segmencie monitorów. HyperX i jego prawie dwudziestopięciocalowa armada z serii Gaming, to co rzuca nam się w oczy od razu, to charakterystyczny ergonomiczny uchwyt, który w podobnej formie wcześniej widziałem choćby w monitorach L G serii Ergo. Do tego wydaje się, że HyperX zrobiło naprawdę solidne rozeznanie w segmencie monitorów i skonstruowało sprzęt uszyty na miarę pod konkretnego gracza. Tyle, że za finalny produkt policzyli sobie naprawdę pokaźną kwotę. Czy sprzęt jest tego wart? Sprawdźmy. W pudełku czeka na nas ergonomiczny uchwyt w paru elementach, monitor, kabel DisplayPort w pięknym czerwonym kolorze, zasilacz, metalowe podkładki do uchwytu oraz papierologia. dwudziestocztero i pół calowy monitor nie robi tak dużego wrażenia jak jego oryginalny uchwyt, to on przykuwa głównie naszą uwagę, co nie najlepiej świadczy o samym monitorze. Z tyłu mocno gamingowo, projekt, który ma wszystko, do czego odważniejsze monitory dla graczy przyzwyczaiły nas wcześniej. Dwie faktury plastiku z logiem producenta po środku, biały joystick do obsługi menu po boku, no i w sumie fajnie to wygląda, ale gdzieś już to widzieliśmy. W centralnej części wesa i mocowanie pod ramię, a troszkę niżej półka na porty, tam dwa wejścia H D M I dwa zero oraz jedno DisplayPort jeden cztery. Niepokoi też sama jakość plastiku, ten odbija delikatnie przy mocniejszym docisku, no i nie sprawia wrażenia solidnego. Ramię i uchwyt. Jest to bardzo interesująca konstrukcja, która już wizualnie może zmuszać do refleksji, jak to działa i po co to komu. Jak przy okazji jednego monitora te wszystkie ekstra możliwości regulacji i dostosowania ustawień monitora nie robią tak znaczącej różnicy, tak właśnie ów ramię zyskuje, jeżeli chcemy zbudować sobie stanowisko z paroma monitorami. Wtedy dzięki takiemu kręgosłupowi będziemy mogli w wygodny sposób stworzyć swojego własnego ekranowego potwora Frankensteina. Ma to sens, znacząco zwiększa komfort projektowania naszego stanowiska, pozwala zaoszczędzić sporo miejsca, a nie tylko wygląda ciekawie. Jeżeli chcecie korzystać z paru monitorów, no to takie rozwiązanie może Was zdecydowanie zaciekawić. No w innym wypadku nie opłaca się do niego dopłacać, no i też nie jest to tanie rozwiązanie. Z przodu ogromna czerwona naklejka z najważniejszymi zaletami monitora, malutkie ramki okalające i logo producenta w centralnej części. dwadzieścia cztery i pół cala przy rozdzielczości Full H D i matrycy I P S. dwustuczterdziestohercowe odświeżanie wsparte FreeSynciem i oficjalnie kompatybilne z G-Synciem. Do tego czas reakcji podawany przez producenta przy wsparciu funkcji Motion Picture Response Time wynoszący jedną milisekundę. Jakoś Wam tak powiem, że ta specka wydaje się dość skromna w sprzęcie za taką kwotę. Jeśli na chwilę zapomnimy o pieniądzach, wszystko pasuje tutaj do siebie jak ulał. dwadzieścia cztery i pół cala przy rozdzielczości Full H D zapewnia zagęszczenie pikseli na poziomie dziewięćdziesięciu dwóch pikseli na cal, co jest najbardziej komfortowym kombo dla naszych oczu. No ale daleko tutaj do ostrości, którą oferuje choćby W Q H D czy cztery K. Sama rozdzielczość Full H D choć koli w oczy, szczególnie po tym jak przesiadłem się do tego monitora po OLEDowym L G w cztery K, Znalazła się tutaj nie bez powodu, nie dość, że perfekcyjnie zgrywa się z prawie dwudziestopięciocalowym monitorem, tak przy takiej rozdzielczości dużo łatwiej nam wygenerować wymagane pod dwustuczterdziestohercowe odświeżanie klatkaż. W grach, gdzie od walorów graficznych dużo bardziej liczy się płynność i szybkość rozgrywki, no ma to istotne znaczenie. Codzienne użytkowanie, czy do przeglądania treści w necie, czy pracy z programami wideo, dużo lepiej nadadzą się monitory o większej przestrzeni roboczej, szczególnie w tym drugim aspekcie. Pracując w premierze wszystko wydawało mi się mocno ściśnięte i obniżało komfort pracy. Matowa matryca I P S. Niestety w mocno rozświetlonych pomieszczeniach odbija światło, przez co korzysta się z niej mniej komfortowo. Co pokazał nam kolorymetr, monitor fabrycznie był dość mocno rozstrojony, średnia delta E na poziomie dwóch i sześćdziesięciu pięciu setnych przy pożądanym wyniku poniżej jednego. Punkt bieli w porządku, po potraktowaniu sprzętu kolorymetrem wyniki były takie jak należy, średnia delta E wyniosła trzydzieści cztery setne. Pokrycie przestrzeni barwowych również na bardzo dobrym poziomie, jak na I P S-a przystało, S R G B dziewięćdziesiąt siedem procent, D C I P trzy siedemdziesiąt dziewięć procent, kontrast ma tutaj stosunek tysiąc sto trzydzieści dziewięć do jednego, czyli również na plus. Maksymalna zmierzona jasność wyniosła trzysta trzydzieści pięć kandeli na metr kwadratowy. Równomierność podświetlenia. Im dalej od środka w kierunku ramek, tym staje się ona większa. W tym rejonie wynosi ona średnio jedenaście procent. Backlight bleeding. Gołym okiem nie widać żadnych przejaśnień, najwyższa wartość I S O wskazała jednak przebarwienia, które mogą potęgować w przyszłości. Pamiętajmy, że zależy to jednak od danej sztuki monitora. I P S Glow. Przy większym kącie spoglądania ekran charakterystycznie śnieży, ale jest tutaj lepiej niż w innych I P S-ach, które miałem okazję testować. Ghosting. Jak na tak duże odświeżanie przystało, wygląda to tutaj bardzo ciekawie, chociaż nie udało się całkiem pozbyć efektu poświaty za naszym U F O. Funkcja Response Time występuje na pięciu poziomach. Przyznam się Wam szczerze, że nie widzę zbyt dużej różnicy między poziomami pierwszym a trzecim. Na czwartym pojawia się minimalny overshoot, który delikatnie niweluje problem ghostingu i zdecydowanie na tym poziomie jest najlepiej. Poziom piąty to już ogromny overshoot, no i nie da się na to patrzeć. Jeśli wyłączymy synchronizację odświeżania, będziemy mogli odpalić funkcję Motion Picture Response Time również na pięciu poziomach intensywności. Ta znacząco poprawia ostrość obrazu, korzystając z podświetlenia stroboskopowego. Nie jest ono jednak tak bardzo męczące jak w przypadku innych monitorów, więc korzystanie z M P R T jest w tym monitorze dużo bardziej wygodne. No i czas na najważniejsze, czyli gaming. Tak jak mówiłem wcześniej, jest to monitor pod szybkie gry akcji, gdzie piękna grafika schodzi na drugi plan, czyli zupełnie nie w moim klimacie. Niemniej jednak wszystko tutaj pasuje do siebie w punkt, od doboru przekątnej ekranu po rozdzielczość. dwustuczterdziestohercowe odświeżanie jest wsparte FreeSynciem oraz oficjalnie jest kompatybilne z G-Synciem. Oczywiście cały marketing opiera się tutaj na G-Syncu i nie wszędzie możemy doczytać słowo kompatybilny. Słabo. Funkcja jednak odpaliła na moim R T X dwadzieścia siedemdziesiąt Super Gaming, no i podczas rozgrywki problem tearingu nie był kompletnie widoczny, a wszystko chodziło ultra płynnie. Wymagające gry również pogramy, tym bardziej, że kolory są tutaj rewelacyjne, stąd fantastyczne światy ożywają przed nami, no tylko szkoda, że na niecałych dwudziestu pięciu calach.
Czas na segment konsolowy. Ja ogrywałem na tym monitorze najnowszą grę ze świata Batmana, czyli Gotham Knights na PlayStation pięć. W sumie gra ze świata Batmana bez Batmana. Moja maska jest kompletnie nietrafiona. Oczywiście taka specyfikacja jest kompletnie niedopasowana pod konsolę nowej generacji, bo nic nam tutaj po wyższym niż sto dwudziestohercowe odświeżaniu. No a i gabaryty mocno ograniczają wrażenia z gamingu w porównaniu do takich telewizorów czy większych monitorów. Na przykład takie Gotham Knights działa na P S-ie maksymalnie w trzydziestu klatkach i przyznam się Wam, że dziwne to było uczucie. Efekt był taki mocno filmowy, ale po przełączeniu się z takiego Spidermana wydawało mi się, jakbym grał w slow motion. No i przerywnik o samej grze. Batmana uwielbiam, nie podoba mi się to, że zginął jeszcze w taki sposób, ale jeśli ma być to kolejny powód do eksplorowania Gotham nawet innymi bohaterami, no to ja jestem namówiony. Z czterech dostępnych postaci, z których każdy ma swój charakterystyczny zestaw zdolności, ja musiałem oczywiście zagrać Nightwingiem, bo ma on na imię Dick, czyli na polskie Darek. Sam system walki no nie jest tak dynamiczny i jest mocno powtarzalny. Zadania poboczne są taką zapchaj dziurą, ale sama fabuła główna wciąga i bardzo przyjemnie odkrywało się kolejne elementy układanki, więc jako fan Batmana zdecydowanie spędzę jeszcze trochę czasu w tej grze bez Batmana. Obok P S pięć podpiąłem do tego monitora również mojego Xboxa Series X, no i to samo. Kolory są przepiękne i nasycone w punkt, co często się jednak rozmywa w przypadku Xboxa i gorszych odsłon funkcji H D R w poszczególnych monitorach. Możemy pograć w stu dwudziestu hercach przy rozdzielczości Full H D, no ale moim zdaniem jak konsola nowej generacji to T V bądź monitory o nieco większych gabarytach, bo będą tutaj pasowały o niebo lepiej. Gra się bardzo przyjemnie i nawet dokończyłem na tym monitorze The Last of Us Remastered, więc no upartego myk da się. Menu, sterowanie joystickiem bardzo intuicyjne, pierwsza zakładka gaming, a tam włączenie synchronizacji odświeżania, M P R T, funkcja response time oraz celownik, kolory z różnymi wariantami pod daną aktywność, obraz z podstawowymi ustawieniami jak jasność, kontrast czy ostrość, wejścia, ustawienia zasilania, ustawienia menu, no i później zakładki z informacjami. Podsumowując, HyperX Armada dwadzieścia pięć Gaming to sprzęt, który posiada skrupulatnie dopasowaną specyfikację, wysokiej jakości matrycę i unikatowy uchwyt, który jednak znacząco podbija cenę całego sprzętu. Uchwyt swoją robotę robi, ale tylko w przypadku, jeśli nasze stanowisko będzie składało się z paru monitorów, no bo w innym przypadku niekoniecznie jest to opłacalne, no a my też nie do końca zrobimy pożytek z tych wszystkich jego możliwości. Jeśli jednak samego stelaża nie potrzebujemy, no to w dużo mniejszych pieniądzach znajdziemy podobne monitory o tej samej specyfikacji. Na moment, kiedy nagrywam ten odcinek, HyperX Armada dwadzieścia pięć Gaming kosztuje w x-komie dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No bardzo duża suma. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tego monitora oraz jego magicznym uchwycie.
Czy waszym zdaniem jest to przydatna funkcja, czy tylko kolejny punkt w specyfikacji marketingowej? Jeżeli chcielibyście zobaczyć odcinek, w którym składamy takiego potwora Frankensteina składającego się z paru monitorów HyperXa opartych właśnie na takim magicznym, ergonomicznym uchwycie, no to dajcie znać, a my zobaczymy, co da się zrobić. Zachęcam Was do zapoznania się z grą Gotham Knights. Może nie jest to ta sama jakość, co poprzednie przygody Mrocznego Rycerza, ale jeżeli kochacie Batmana, no to warto w to zagrać, bo fabuła naprawdę wciąga. Tylko pomińcie sobie te misje poboczne, bo one są mocno monotonne. Jeżeli zastanawiacie się, jakie graty mam tutaj na swoim biurku, no to pełną listę swoich sprzętów podpiąłem Wam naturalnie w opisie. No i co? Widzimy się już za niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-komu. Mówił do Was Hutson. Trzymajcie się, pa! Chodź Batman, założę cię teraz.